Kościół Pokoju w Świdnicy został wybudowany na 7,5 tysiąca wiernych, z czego połowa mogła usiąść. Jak tego dokonano? Jak to rozwiązano? Otóż na emporach wybudowano loże, nierzadko piętrowe. Loże te utrzymywały możne rody, mieszczanie, kupcy i cechy świdnickie. Część z tych lóż jeszcze potrzebuje konserwacji. Każdy uczestnik wspólnoty chciał mieć w kościele swoje miejsce, więc oprócz ław na emporach zachowały się zydle, stołki, fotele, ale też zwykłe taborety, które wierni przynosili ze sobą. A że podział miejsc podczas nabożeństw w kościele protestanckim był ściśle określony, więc i zasady własności siedzisk miały też swoje reguły. Można je było dziedziczyć testamentem. Matka przekazywała córce, ojciec synowi. Oczywiście można było miejsce sprzedać albo podarować, ale tylko osobie tej samej płci i stanu. Loże szlachty budowano jako zewnętrzne dobudówki, od wewnątrz wyróżniając je nieco wyższym posadowieniem wobec poziomu parteru i oznaczając stosowną tarczą herbową. Każda z lóż miała osobne wejście od placu pokoju i dlatego dzisiaj jest tu aż 27 drzwi i 180 okien doświetlających wnętrze. Swoje loże obok możnych wznosiły także cechy. Ich miejsca znajdują się na pierwszym piętrze empor. I tak jak te możnych wyróżniają się herbami, tak loże cechowe określają się godłami czy tarczami cechowymi. A czasem zagadkowymi malowidłami na płycinach empor, jak na przykład słoń z loży białoskórników. A kim byli białoskórnicy? To rzemieślnicy przygotowujący skóry do wyrobu delikatnych rękawiczek i lekkiej odzieży. Wśród cechów utrzymujących siedziska byli także piekarze i szewcy. Ich tarcze cechowe do dzisiaj widnieją na emporze północnej. Ale wiemy też, że byli i stolarze, kuśnierze, sukiennicy czy piwowarzy warzący słynne w całej ówczesnej Europie świdnickie piwa. Fundusze w parafii zbierano nie tylko na utrzymanie siedzisk, ale też i na wystrój kościoła. Aż do pierwszej ćwierci XVIII wieku ozdabiano empory najpierw kompozycjami obrazowo-słownymi, do dziś widocznymi na płycinach, a potem także dekoracyjną snycerką. Wkrótce empory stały się nośnikiem treści i symboliki. Wszystko to sprawia, że Kościół Pokoju można czytać jako obraz drogi wiodącej do zbawienia.
Znajdujemy się na emporze organowej, a stąd rozciąga się widok na jeden z wielu fragmentów kościoła, które wymagają pilnej konserwacji. Spójrzcie proszę na stropy, które w latach 90. zostały podklejone bibułką japońską, tylko tak na chwilę, żeby uratować łuszczącą się polichromię i są do dziś, czekają na swój czas. W dali widać kolejne empory, które również wymagają konserwacji.
Kościół Pokoju przetrwał ponad 360 lat i dzisiaj potrzebuje Państwa wsparcia. Szczegóły zbiórki na konserwację obiektu znajdują się w opisie.